Shalom, wspólnota judeo-mesjańska i shalom przyjacielu i przyjaciółko. Parasza Korach już od samego początku uczy nas o grzechu buntu przeciwko Moszemu, co za tym idzie również przeciwko Aharonowi. W Bemidbar szesnaście dwa, czyli czwarta księga Mojżeszowa, szesnasty rozdział, drugi wiersz, czytamy. Zbuntowali się przeciwko Moszemu, a wraz z nim dwustu pięćdziesięciu mężów izraelskich, książąt zboru powołanych na uroczyste zgromadzenia, mężów znakomitych. Połączyli się, by wystąpić przeciwko Moszemu i Aharonowi i rzekli do nich: dość tego, cały bowiem zbór, wszyscy w nim są święci. Jahwe, Jahwe jest wśród nich. Dlaczego więc wynosicie się ponad zgromadzenie Jahwe? Koniec cytatu. Korach, Lewita oraz Datan, Awiram i On z rodu Reuwena stanęli na czele buntu przeciwko Moszemu i pociągnęli za sobą dwieście pięćdziesiąt przywódców synów izraelskich. Bunt Koracha był buntem zazdrości wynikającym z tego, że Aharon, który również był lewitą, objął funkcję Kohena Gadol, czyli najwyższego kapłana. Najprawdopodobniej bunt ten zrodził się w sercu Koracha w momencie powołania Aharona na te stanowisko, a wskazuje nam na to wypowiedź Moszego w tym temacie w Bemidbar, szesnasty rozdział, ósmy wiersz, czwarta Księga Mojżeszowa, szesnasty rozdział, ósmy wiersz, gdzie czytamy. I rzekł Mosze do Koracha: posłuchajcie, synowie Lewiego, czy wam było za mało, iż Elohim Izraela wyróżnił was w zborze izraelskim, aby was zbliżyć do siebie, byście mogli sprawować służbę w przybytku Jahwe i stawać przed zborem, aby im służyć? Pozwolił tobie, a z tobą wszystkim twoim braciom, synom Lewiego, zbliżyć się do siebie, a wy żądacie jeszcze kapłaństwa? Koniec cytatu. Korach więc w zazdrości o służbę kapłaństwa zaczął kwestionować autorytet Moszego. Co za tym idzie, Korach zakwestionował w tym momencie również to, czy faktycznie Adonaj powołał Moszego i Aharona na stanowiska w Kehili Izraela. Mówiąc do nich: dość tego, cały bowiem zbór, wszyscy z nim są święci.
Korach publicznie zaprotestował, wskazując na to, że nie tylko Mosze i Aharon, ale że wszyscy są święci w Kehili Izraela. Oraz to, że Mosze i Aharon są samozwańczy liderzy, wynieśli się pod cał, ponad całą Kehilę, mówiąc, mówiąc otwarcie, cytuję raz jeszcze, dlaczego więc wynosicie się ponad zgromadzenie Jahwe? Koniec cytatu. Z punktu widzenia Koracha, również Lewity powinno być równouprawnienie w stosunku do pozycji Kohena dla każdego Lewity. Datan zaś, Aviram i On, liderzy z rodu Reuwena, byli przedstawicielami pierworodnego syna Jakowa i w ten sposób rościli sobie również prawo równouprawnienia ich do pozycji liderów w Izraelu. Bunt ten zatem nie jest tylko przeciwko Aharonowi, przeciwko Kohenowi Gadol, kapłanowi, kap, najwyższemu kapłanowi, ale również przeciwko Moszemu, który jako jedyny sprawował pozycję lidera nad liderami i nad całym zgromadzeniem Izraela. Widać to również ze słów, które wypowiada, wypowiada Korach w pasuk trzynastym do Moszego, cytuję. Czy mało tego, że nas wyprowadziłeś z ziemi opływającej w mleko i miód, aby nas wygubić na pustyni? Że jeszcze chcesz narzucić się nam jako władca? Koniec cytatu. Korach zatem kwestionuje autorytet Moszego jako lidera. Korach kwestionuje również tu, że Mosze faktycznie jest prowadzony przez Adonaj, mówiąc dalej w pasuk czternastym, cytuję. Wszak nie wprowadziłeś nas do ziemi opływającej w mleko i miód, ani nie dałeś nam w posiadanie pól i winnic. Koniec cytatu. Korach zatem zakwestionował duchowe namaszczenie i duchowość Moszego do bycia liderem nad liderami i nad całą Kehilą Izraela. Kierując w ten sposób odpowiedzialność za bunt ludu, który odmówił wejścia do ziemi obiecanej na Moszego. Przyjacielu i przyjaciółko, bracie i siostro w Jeszua Hamaszijach, attitude i bunt, jaki widzimy u Koracha i u pozostałych liderów, jest dziś bardzo powszechny pośród wielu braci, a może jeszcze więcej u sióstr, pośród protestantów, którzy wychodzą z nich, którzy przyjęli do siebie ducha buntu przeciwko Bożym powołaniom liderów, którzy twierdzą i uczą innych, że oni są odpowiedzialni tylko i wyłącznie przed samym Bogiem, a nie przed liderami.
Tacy ludzie z takim duchem pojawili się już i wciąż pojawiają się również we wspólnocie judeo-mesjańskiej, którzy najpierw zafascynowani powrotem do korzeni wiary chrześcijaństwa, z czasem wprowadzają takiego ducha buntu przeciwko liderom we wspólnocie judeo-mesjańskiej, powodując w ten sposób rozłam i podziały. I dzięki temu ludzie ci kierują, kreują samych siebie na liderów, oczekując na to, że inni, którzy ich słuchają, przyjmą tego samego ducha i pójdą za nimi w buncie przeciwko powołanym liderom we wspólnocie judeo-mesjańskiej. Zauważcie, że ludzie ci kierują się bardzo podobnym stwierdzeniem i nauką, jaką kierował się Korach, mówiąc do Moszego w pasuk trzecim, powtórzę, cytuję. Cały bowiem zbór, wszyscy w nim są święci i Jahwe jest wśród nich. Dlaczego więc wynosicie się ponad zgromadzenie Jahwe? Koniec cytatu. Przyjacielu i przyjaciółko, bracie i siostro, to, że każdy z nas bez wyjątku uczy się życia w świętości i sprawiedliwości Malchut Elohim, Królestwa Bożego, we wspólnocie judeo-mesjańskiej jest bezsprzeczną prawdą. Ale prawdą jest również to, że to Adonaj powołuje swych liderów, aby prowadzić swą judeo-mesjańską kehilę. Wielu ludzi wierzących spogląda na liderów z pewną dozą podejrzenia, braku ufności w ich Boże prowadzenie, co prowadzi ich do braku podporządkowania się tym liderom. Taka pozycja jest pozycją buntu. Najpierw we własnym sercu, buntu, który z czasem jest zasiewany do serc innych, którzy ich otaczają. A końcowym efektem tego są nieskończone podziały, niesnaski, które zamiast budować naszą kehilę, kehilę Jeszua Hamaszijach, rujnują i nie tylko rujnują, ale również obrażają świętość imienia Bożego. Do tego stopnia, że poszczególni ludzie lub poszczególne rodziny nie mogą sobie znaleźć współwyznawców, z którymi mogą się wspólnie zgromadzać, aby wy, wypełnić, wypełnić micwę Mikra Kodesz, czyli micwę, czyli przekazanie świętych zgromadzeń. Ponieważ zawsze owi ludzie znajdują coś w innych, co im się nie podoba, co pragną zakwestionować, a przez to sami siebie wynoszą na piedestral świętości i piedestral Bożego lidera.
Brak ich odpowiedzialności i podporządkowania się liderom motywują jako narzucanie się przez liderów bycia liderami. Dlatego w tym wykładzie szczególnie zwracam uwagę każdemu, kto jest już we wspólnocie judeomesjańskiej, abyście byli czujni na takiego ducha buntu, który dyskretnie na początku jest zasiewany w waszych świętych zgromadzeniach pod, pod pretekstem wspólnej świętości, pod pretekstem równości, pod pretekstem własnej personalnej duchowości, rzekomo jako znak od Boga do nadawania kierunku odwrotu od podporządkowania się do powołanych przez Adonaj liderów. Baczcie więc i bądźcie uważni. Mieliśmy już bowiem możliwość zaobserwowania, że tacy ludzie są czas, z czasem próbują budować dyskretnie na początku własne wspólnoty w naszej wspólnocie judeomesjańskiej, a gdy zdobędą swych słuchaczy, którzy uznają ich liderowanie, wprowadzają taki bunt, który prowadzi wielu do rozłamów i podziałów kehili judeomesjańskiej. Pamiętajmy o tym, że swarliwość i kłótni, kłótliwe usposobienie to duch, który tak jak choroba zakaźna jest przenoszony na innych, mało odpornych i słabych w wierze. Bądźmy uważni na to, co się mówi do nas, gdy jesteśmy sam na sam z innymi. Ludzie posiadający ducha buntu zdobywają swych sympatyków w pojedynczych rozmowach. W stosunku do liderów Szaul napisał w pierwszym liście do Tymoteusza, piąty rozdział, dziewiętnasty wiersz, cytuję. Przeciwko starszemu skargi nie przyjmuj, chyba że jest ona oparta na zeznaniu dwóch lub trzech świadków. Koniec cytatu. Każdy lider we wspólnocie judeomesjańskiej może być napomniany, jeśli czyni zło. Lecz żeby to uczynić, najpierw muszą być na to dwóch albo trzech świadków. Pamiętajmy, że żaden z liderów nie jest tak święty i czysty w sprawiedliwości, jak to widzimy u naszego mistrza Jeszua Hamaszijach, ale raczej, że każdy z nas ma jako cel, aby rosnąć na ten wzór naszego Pana Jeszua Hamaszijach. Dlatego baczmy najpierw sami na siebie, aby samemu nie upaść. A jeśli zaś ktoś chce upominać lidera, niech to robi w pokorze i w skromności. Albowiem bunt, bunt przeciwko liderom, których powołał Adonaj, jest buntem przeciwko samemu Adonaj.
W Bemidbar szesnaście jedenaście, czwarta Księga Mojżeszowa, szesnasty rozdział, jedenasty pasuk. Mosze tak właśnie rozumie ten bunt Koracha i jego towarzyszy, mówiąc, cytuję: Dlaczego ty i cały twój zastęp połączyliście się, aby wystąpić przeciwko Jahwe? Kim zaś jest Aharon, że szemrzecie przeciwko niemu? Koniec cytatu. Mosze rozumiał, że oni, Aharon, on i Aharon są wybrani przez Adonaj na pozycję i że Adonaj również ich wytapia i wypala na ich stanowisku. Dlatego bunt przeciwko Mosze i Aharonowi był buntem przeciwko samemu Adonaj. Oboje bowiem popełnili ciężkie grzechy, a jednak Adonaj ich nie usunął z ich stanowiska, ale on sam ich osądził i pokarał za ich grzechy. Sąd bowiem należy nie do ludu, lecz do Adonaj. Podobny przykład widzimy w postępowaniu króla Dawida, który widząc upadek króla Szaula, będąc już samym namaszczonym przez proroka Szmuela na następnego króla Izraela, nie odważył się wystąpić przeciwko królowi Szaulowi, ale raczej czekał, aż Adonaj sam usunie go z pozycji lidera i otworzy mu drogę, aby zająć jego miejsce. Jeszua Hamaszijach ostrzega każdego z nas osobna w słowach zapisanych w Besorze Matityahu, siódmy rozdział, pierwszy pasuk, cytuję. Nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni. Albowiem jakim sądem sądzicie, takim was osądzą. I jaką miarą mierzycie, taką i wam odmierzą. Koniec cytatu. Jeszua ostrzega każdego z nas, abyśmy nie byli szybcy do sądzenia, bo jeśli nasz sąd jest szorstki i niszczący, to to samo będzie czekać nas, przyjacielu i przyjaciółko. I ty, bracie i siostro, zważ na te słowa Jeszua Hamaszijach w pasuk trzecim. Cytuję. A czemu widzisz źdźbło w oku brata swego, a belki w oku swoim nie dostrzegasz? Albo jak powiesz bratu swemu, pozwól, że wyjmę źdźbło z oka twego, a oto belka jest w oku twoim. Koniec cytatu. Jeszua uczy nas jakże prostej prawdy, a jakże trudnej do wprowadzenia do życia w wielu przypadkach ludzi wierzących.
To znaczy, abyśmy strzegli samych siebie nade wszystko, abyśmy koncentrowali się na własnym uświęceniu, przyglądając się sobie samemu we lustrze, we wzorze, jaki jest nam danym w Jeszua Hamaszijach, biorąc na siebie Jego jarzmo bycia perfekt, bez grzechu, pod względem Tory i jej mitzwot, czyli jej przykazań. Dla tych, co czują się policjantami innych wierzących, zamiast pilnowania samego siebie, Jeszua powiada dalej w pasuk piątym, wiersz piąty, cytuję. Obłudniku, wyjmij najpierw belkę z oka swego, a wtedy przejrzysz, by wy, wyjąć źdźbło z, ok, z oka brata swego. Koniec cytatu. Pytanie, czy wobec tego nie wolno nikomu sądzić i napominać nikogo? Nie. Oczywiście, że wolno, lecz jeśli to już to ma wy- wystąpić, to musi być w wielkiej pokorze, niosąc przy tym samym sobą czyste i święte światło miłości do bliźniego, a nie w policyjnej otwartości i odwadze. A mowa tu oczywiście o relacjach w naszej kehili. Dalej, Jeszua Hamaszijach uczy nas, jaka jest prawidłowa droga upominania braci czy sióstr. W Besorze Matityahu, Ewangelia Mateusza, osiemnasty rozdział, wiersz piętnasty czytamy. A jeśli by zgrzeszył brat twój, idź, upomnij go sam na sam. Jeśli cię usłuchał, pozyskałeś brata swego. Jeśli by zaś nie usłuchał, weź z sobą jeszcze jednego lub dwóch, aby na oświadczeniu dwóch lub trzech świadków była oparta każda sprawa. A jeśli by nie usłuchał, powiedz Kehili, a jeśli Kehili, czyli liderów, nie usłuchał, niech będzie dla ciebie jak poganin i celnik. Koniec cytatu. Jeszua uczy nas, że jeśli w naszych zgromadzeniach są tacy, którzy otwarcie, po, otwarcie popełniają łamanie mitzwot Tory, jawnie, bo mowa tu jest o świadkach, to wówczas ma nastąpić taka procedura upomnienia, o której tu czytamy. Co tu w tym momencie jest ważne, to to, że Jeszua tu cytuje z Devarim dziewiętnaście, piętnasty wiersz, czyli z piątej Księgi Mojżeszowej, dziewiętnasty rozdział piętnaście.
A zatem, że kieruje naszą uwagę na życie na wzór mitzvot z Tory, na wzór przykazań z Tory, gdzie, czyta, gdzie czytamy tak. Raz jeszcze, Devarim, dziewiętnasty rozdział, piętnasty wiersz. Niech nie występuje jeden tylko świadek przeciw, przeciwko komukolwiek w sprawie wszelkiego przewinienia i grzechu, jakie tamten popełnił. Na podstawie zeznania dwóch świadków lub na podstawie zeznania trzech świadków rozstrzygnie się sprawę. Koniec cytatu. Jeszua, cytując więc z Tory, kieruje swych uczni do życia na wzór Tory. Oczywiście, jeśli, jeśli ty, przyjacielu i przyjaciółko, jesteś uczniem Jeszua HaMeshiach, jeśli ty uznajesz Jeszua jako twojego Pana i Mistrza, jeśli wyznajesz drogę, jaką nakazał nam chodzić Jeszua HaMeshiach, będąc dla nas nie tylko Zbawicielem, ale też najlepszym przykładem do naśladowania. Piotr również głosił uświęcone życie na wzór Tory. W pierwszym liście Piotra jeden szesnaście Kefa wskazuje nam na takie uświęcenie pochodzące z zachowywania Tory, mówiąc, cytuję, ponieważ napisano: świętymi bądźcie, bo ja jestem święty. Koniec cytatu. A odnosi się to do świętości naszego Elohim, naszego Boga. Ten cytat jest wzięty z trzech czy czterech miejsc w Torze. Dlatego nasze poselstwo judeo-mesjańskie nie zmienia się od słów Moszego, od słów proroków, od słów Jeszua, bądź od jego szlachim, czyli od jego apostołów. Zobaczmy teraz na postawę Jeszua HaMeshiach w sprawie liderów z jego czasów, bo o tym mówi nam nasza parasza. W Besorze Matityahu dwadzieścia trzy, jeden czytamy polecenie i nakaz naszego Pana do nas. Cytuję. Wtedy Jeszua przemówił do ludu i do Talmidim, czyli do uczniów swoich, tymi słowy. Przerwę tu na chwilę. Pozwólcie więc, że pierwej, zanim ten cytat przeczytamy dalej, zapytam, czy ty, przyjacielu, przyjaciółko, mienisz się Talmid we Talmida Jeszua HaMeshiach? Czy mienisz się uczniem lub uczennicą Jeszua HaMeshiach? Jeśli tak, to zważ, co On do ciebie mówi, albowiem słowa Jego skierowane są również do Jego uczni. Cytuję wiersz drugi. Na mównicy Mojżeszowej zasiedli uczeni w piśmie i faryzeusze. Wszystko więc, cokolwiek by wam powiedzieli, czyńcie i zachowujcie, ale według uczynków ich nie postępujcie. Mówią bowiem, ale nie czynią. Koniec cytatu.
I znowu, raz jeszcze, ta sama zasada. Jeszua widzi tu spore braki w świętości tamtych liderów. On zaś sam ich nie neguje jako liderów, ale raczej, ale raczej obnaża swym, swym uczniom to, że oni są grzeszni i że nie chodzą według Tory w zgodzie z tym, z jak ją czytają. Teraz, pomimo tego Jeszua nakazuje swym uczniom, aby oni szli za ich, żeby, żeby oni nie szli za ich przykładem, ale raczej aby czynili i zachowywali Torę, którą oni ich uczą w synagogach. Jeszua, mówiąc dalej, wskazuje nam na to, co było problemem owych liderów. Pasuk czwarty mówi nam, cytuję: Bo wiążą ciężkie brzemiona i kładą na barki ludzkie, ale sami nawet palcem swoim nie chcą ich ruszyć. Koniec cytatu. A mowa tu o przepisach tak zwanej Tory ustnej. Pierwszy, piąty wiersz mówi dalej: a wszystkie uczynki swoje spełniają, bo chcą, aby ich ludzie widzieli. Poszerzają bowiem swoje rzemyki modlitewne i wydłużają frędzle szat swoich. Koniec cytatu. Jeszua nie neguje tego, co robią. Jeszua wskazuje tu na ich zewnętrzną religijność, że tej się trzymają, tych form pobożności, które są widoczne przez innych, a resztę samych nakazów, które ustalili, nie czynią. Do dziś dnia zdecydowana większość Jehudim, czyli Żydów, nie chce być praktykująca ze względu na tak wielką i ciężką halachę, na tą, która pochodzi z Tory ustnej. Zatem w tym przypadku stosunek Jeszua do liderów Izraela, którzy uczyli Tory, jest podobny do tego, jaki miał król Dawid. To znaczy, że Jeszua pozostawił ich, aby dzięki jego nauce upamiętali się, bądź aby sam Adonaj osądził ich. Do niego bowiem należy sąd. Adonaj jest tym, który powołuje liderów i on jest tym, który ich sądzi. Brat Jeszua Hamaszijach, Jaakow, czyli Jakub, napisał w swoim liście w trzecim rozdziale, pierwszy wiersz, cytuję. Niechaj niewielu z was zostaje nauczycielami, bracia moi, gdyż wiecie, że otrzymamy surowszy wyrok. Koniec cytatu. Inaczej mówiąc, surowiej osądzi nas Adonaj za to, co głosimy i jaki przykład dajemy. Dla tych liderów zaś, którzy będą nienaganni, Adonaj zapowiedział masę, bardzo dużo błogosławieństw. Niech więc wasz stosunek do liderów we wspólnocie judeo-mesjańskiej będzie z szacunkiem, ostrożny i wyważony, albowiem Adonaj jest tym, który powołuje ich i On ich osądzi.
Jeśli uczą was Tory, czyli drogi Jeszua HaMeshiach, to czyńcie to i zachowujcie. Przyjacielu i przyjaciółko, zważ, że dziś na świecie jest bardzo dużo przewodników, liderów, pastorów lub księży, którzy zapierają się drogi Jeszua HaMeshiach i uczą ludzi, aby wierzyli w Jeszua, a przy tym nie postępowali jak jego uczniowie, abyś ty nie zachowywał Tory. W ten sposób owi liderzy, pastorzy, tak jak Korach, Datan i Aviram, są w pozycji buntu przeciwko autorytetowi Jeszua HaMeshiach, który wyraźnie nakazał swoim uczniom, aby czynić i zachowywać Torę. Besora bowiem, czyli Ewangelia, zawiera swe podstawowe poselstwo upamiętania się od grzechu. Zatem wybór należy do ciebie, jakich sobie obierzesz liderów. Tylko, tylko stroń od buntu. I pamiętaj też o tych słowach, którymi pragnę zakończyć ten, ten wykład. Słowach z listu Iwrim, trzynasty rozdział, list do Hebrajczyków, trzynasty rozdział, siedemnasty wiersz, cytuję. Bądźcie posłuszni przewodnikom waszym i bądźcie im ulegli. Oni to bowiem czuwają nad duszami waszymi i zdadzą z tego sprawę. Niechże to czynią z radością, a nie z wzdychaniem, gdy, gdyż to wyszłoby wam na szkodę. Koniec cytatu. Shalom, shalom, Shabbat shalom.